Przystępujemy do punktu szóstego. Dyskusja nad sprawozdaniem sołtysa i Rady Sołeckiej. Bardzo proszę o pytanie, o ile są do...
A czy możemy do sprawozdania, bo skoro mamy władzę,
Są, teraz mówię, że są teraz dyskusja nad sprawozdaniem sołtysa i Rady Sołeckiej. Bardzo proszę do tego, co sołtys to sprawozdanie miał wszyscy jakieś zapytania. Bardzo proszę.
no chcielibyśmy słyszeć, nie, dziękuję, <laughs> już mnie to spieszy. Chcielibyśmy słyszeć, bo wnioski pan sołtys, że tak powiem, do gminy skierował i chcielibyśmy słyszeć, jaki jest odzew na te wnioski.
Wnioski składamy co roku we wrześniu, nie? I Urząd Gminy albo przyjmuje, albo nie. To zależy od budżetu, nie? Czy on jest w stanie wykonać budżet, to przyjmuje albo odrzuca. Ja tak, tak. Nie wiem, może pan burmistrz powie, no, tak to wygląda.
Proszę Panią, proszę Państwa, my, Nowa Rada Miejska i ja otrzymaliśmy w spadku budżet przygotowany zgodnie z procedurą do 15 listopada roku. Może wyłączymy ten jeden. Roku poprzedzającego. I no, mogliśmy pewne manewry, pewnych manewrów dokonać. Uczyniliśmy to na sesji budżetowej 30 stycznia już roku obecnego i informuję po pierwsze, że Fundusz Sołecki na sołectwo Tuchom to nie jest już dwadzieścia kilka tysięcy, tylko 60, prawie 70 tysięcy i pan sołtys dzięki temu mógł tutaj Państwu jakby przedłożyć te informacje, na co przeznaczyło sołectwo na zebraniu wiejskim, bo to jest kompetencja zebrania wiejskiego. Taka propozycja została złożona. Oprócz tego w projekcie budżetu jest kwota 50 tysięcy na dokumentację projektową dotyczącą rozbudowy szkoły. Dodatkowo w budżecie tego roku jest dokumentacja projektowa na budowę kanalizacji sanitarnej w miejscowości Tuchom. A oprócz tego wprowadziłem oczywiście na Państwa głosy właśnie między innymi, bo tutaj widzę jest Pan Wojciech Albecki, który był jednym z tych, którzy wspólnie i tutaj z radami sołeckimi zabiegali o chodnik do Chwaszczyna. Wprowadziłem tę kwotę, ale cały czas poszukujemy jakichś prawnych rozwiązań, bo gmina nie może wprost finansować zadań, które są zadaniami państwa, a Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad jest to jakby firma państwowa.
Słyszę o jakichś różnych rozwiązaniach czy propozycjach. Muszę wybrać takie rozwiązanie, bo ja deklaruję, że gmina chce sfinansować projekt tej jakże ważnej ze względów na bezpieczeństwo inwestycji, ale muszę znaleźć rozwiązanie zgodne z prawem. Nie można tego zrobić wprost, ale na pewno zrobimy wszystko, żeby znaleźć takie rozwiązanie, które doprowadzi do realizacji projektu przez nas i wtedy jest taka deklaracja Generalnego Dyrektora Dróg Krajowych i Autostrad, że będzie o wiele, wiele większa szansa na realizację tego zadania. To jest na razie. Dodatkowo wprowadzimy to jeżeli Rada Miejska przyjmie propozycję pewnych zmian, które będą na sesji teraz, bo budżet można zmieniać w trakcie roku, jeżeli oczywiście pojawią się dodatkowe środki i między innymi będzie znaczące zwiększenie środków na tak zwane utwardzanie dróg czy modernizację, to zależy od okoliczności i jest to minimum na razie 1 000 000 złotych dodatkowych środków. Oczywiście gmina jest duża, ale na pewno część również będzie w Państwa sołectwie. Również w tym budżecie zwiększamy środki na oświetlenie uliczne i zapewniam, że jakieś wnioski z Państwa miejscowości dotyczące oświetlenia zostaną uwzględnione.
A podział tego miliona najmocniej, przepraszam, to kiedy będziemy mieli informację, ile do nas wpłynie tych środków na nasze drogi, na utwardzenie?
Ja najpierw muszę uzyskać zgodę Rady Miejskiej na takie zmiany budżetowe, bo ja jestem jakby wykonawcą. Budżet to jest taki rozkład jazdy, który przyjmuje Rada Miejska jako ciało uchwałodawcze. I dopiero wówczas, jeżeli będzie pozytywna uchwała Rady Miejskiej, ja przypuszczam, że to jest taka sprawa, która jest bardzo istotna dla wszystkich mieszkańców, ponieważ w spadku otrzymałem na inwestycje 123 tysiące złotych. Na pierwszej sesji już zwiększyliśmy tę kwotę do 400 tysięcy uchwałą Rady, a teraz o milion, nie do miliona, tylko o milion. Dodatkowo również będziemy musieli zwiększyć znacząco wydatki na wodociągi, ponieważ w kolejce oczekujących wniosków, które dokumentacyjnie przygotowują mieszkańcy, a zadanie woda to jest zadanie własnej gminy, jest tych wniosków na kwotę około 6 milionów złotych. Na razie w budżecie na tego typu zadania było 400 tysięcy, a dodatkowo są inwestycje zrealizowane przez mieszkańców i zgodnie z prawem mają prawo żądać odkupienia tej sieci. I to zarówno deweloperzy, jak i inwestorzy prywatni. I tam też jest No, całe mnóstwo, cała kolejka tych wniosków i tam też proponuję znaczące zwiększenie, bo o 600 tysięcy, tak żeby załatwiać sprawy polubownie, a nie czekać na rozstrzygnięcie sądu, bo sąd może po prostu zdecydować o jakby wyrokiem nas zmusić, dodatkowo narzucając odsetki. Także
Jeżeli jeszcze mogę, ten milion z ogonkiem to jest fundusz na rok czy na dłuższy okres?
jeżeli my go przyjmiemy, to będzie na ten rok. Na ten rok. Są miejsca, gdzie czy przedsiębiorcy, czy mieszkańcy deklarują jakiś swój udział. I ja nie wyobrażam sobie, żebym z niego nie zechciał skorzystać jako gmina, bo to jest jakby podwójna wtedy szansa na realizację zadania, bo mieszkańcy chcą czy kupić właśnie płyty, czy partycypować w inwestycji. Mamy taką sytuację w Chwaszczynie, gdzie jest deklaracja formalna na piśmie przedsiębiorców, że chcą 100 tysięcy dołożyć, no ale chcieliby, żeby gmina, zależy tam im na czasie. Warunkiem jest jakiejkolwiek realizacji inwestycji to, że jest to działka, czy też po prostu własność gminy. Musi to być własność gminy. Musi być uregulowany stan prawny i musi to być własność gminy.
Panie burmistrzu, ja chciałam się jeszcze dopytać, bo tutaj zawsze co roku składamy wnioski na temat tej dróżki, która jest przy ulicy Gdyńskiej, od Banina do sklepu pana tutaj i chcemy się dowiedzieć, czy wreszcie kiedykolwiek będzie zrobiona ta dróżka, bo przecież dzieci tam idą piechotą zimą, po śniegu, w śniegu po kolana i nadal nic nie jest robione w tym temacie. Wnioski są składane rok w rok, to już działa już nie wiadomo ile czasu i nadal jest nic. I dalej nic, a o oświetleniu jest mowa już od 20 lat i nadal nic nie jest zrobione.
No, przypuszczam, że
Bo ciągle jest jakiś problem, bo to dyrekcja, jak nie było dyrekcji, to gmina mogła, to nie mogła, bo nie miała pieniędzy, później przejęła to dyrekcja dróg i też nie można, więc kiedykolwiek będzie można. Czy my już nie jesteśmy w Tuchomiu, my nie mieszkamy w Tuchomiu, tylko poza Tuchomiem, ale płacimy składki dla Tuchomia, tak? Bo ja tego nie rozumiem. Bo ile lat można o to samo wołać?
z jakiej...
Przecież to jest śmieszne.
To nie wiem, no pewnie to może być irytujące, ale czy śmieszne, nie wiem. Wydaje mi się, że na pewno jakieś punkty świetlne, czyli tak zwane lampy, wprost mówiąc, na pewno w państwa sołectwie były realizowane i tak jak powiedziałem, część, czy jakaś część będzie realizowana.
Były, ale Do Tuchomia, do sklepów są lampy od Chwaszczyna, natomiast dalej już Tuchomia nie ma, z tego co rozumiem. Bo ciągle, wie pan, no niech pan się przejdzie, wystarczy, albo te dzieci rano jak idą do szkoły, kiedy jest ciemno, zimą, nie ma światła, tam można się zabić. Nie dość, że zrobili chodniczek taki, że są same wyboje.
Chciałbym, tutaj pan przewodniczący mi jakby strofuje, że zadajemy pytania do sprawozdania, ponieważ chcę jakby tę część zamknąć, te sprawy różne, bieżące, to wtedy, kiedy będzie głosowanie, będzie czas, bo to tak dość trwa, ale zapewniam, że żeby można realizować zadania, musi być w budżecie na to odpowiednia ilość środków i na pewno państwa sołectwo nie będzie pomijane, co już widać w tym budżecie.
Ale taka ważna sprawa jest. My przyszli wybierać sołtysa i od tej żwirowni.
Tak.
To niech pan powie teraz.
Będzie temat w odpowiednim miejscu, będziemy o tym mówić.
Nie? Później.
Tak, to jest w programie dzisiejszego spotkania.
Bo to jest bardzo ważne.
Dziękuję panu burmistrzowi za odpowiedź. Szanowni Państwo, ja bym chciał, żebyśmy się trzymali porządku obrad. W tej chwili dziękuję burmistrzowi za odpowiedź. Szanowni Państwo, ja bym chciał, żebyśmy się trzymali porządku obrad. Na zadawanie pytań przyjdzie odpowiednia pora. Także w tej chwili ja tu chciałem jeszcze jak gdyby uzupełnić trochę wypowiedź pana burmistrza, bo jeśli tutaj burmistrz wspomniał, że są jak gdyby pieniążki zabezpieczone w budżecie na chodnik Tuchom Chwaszczyno, to chodzi dokładnie od tartaku w Tuchomiu do Chwaszczyna. To bo tam był głos, ten odcinek od sklepu do tartaku. Ten odcinek też będzie brany pod uwagę. Szanowni Państwo, czy są jeszcze jakieś pytania nad sprawozdaniem sołtysa i Rady Sołeckiej za minioną kadencję? Nie widzę.